Siemaneczko, widzowie. Dzisiaj nagrywamy znowu Granny, znowu. Ale tym razem Granny Chapter dwa. Gramy na nor... Albo g- gramy sobie na easy, bo tu jest pogromcy mitów. Dobra. Tylko dwa mity o dziadku musimy sprawdzić. Czyli jak tańczy jeszcze. Nie wiem, jak tańczy i chyba jak karmi ośmiornicę. Musimy to sobie zobaczyć. No, albo jeden mit. Jeżeli tego nigdy nie zrobi, no to nie wiem. Dobra, idziemy. Gram na easy tylko z dziadkiem. Czy ja dziadka na pewno załączyłem? No dziadka na sto procent załączyłem. Tak.
I see you.
Ty, I see you. To chyba nie twoje, tylko Granny.
I see you.
O, mruczył coś pod nosem. Ty, schowałem się. Dobra, on tu wejdzie na sto procent. No i wchodzi. Nie, nie wchodzi, ale otworzył drzwi. Dobra.
You cannot hide.
No, co gadasz? Kto ciebie tego nauczył? Dobra, tutaj powinien być. Nic tu nie ma. Dobra, ale otwieramy te drzwiczki. O, handwheel mi nie będzie potrzebny. O. Dobra, idziemy do dziecka. Jest stun gun. Jest. Jest. Więc to Huggy Wuggy jest. No. Ja, ja prześlę odcinek na YouTube'a z Huggy Wuggy, tylko że tam nie będzie głosu. Bo zapomniałem podłożyć głosu, a nie chce mi się znowu takiego samego odcinka nagrywać z głosem. On idzie karmić ośmiornicę, słyszałem to.
Słyszałem to, bo drzwi otwierał. Ty, co będzie robił? Co będzie robił? Co będzie robił? Dobra. On tam tylko... Dobra. O! Zobaczył mnie, ale on tam tylko stał. Ale dobra, pierwszy mit potwierdzony. To jest pierwszy mit potwierdzony. Dobra, chodź tu, dziadziuś. On jeszcze raz idzie? Nie ma. Nie będzie karmienia tej ośmiornicy. Nie chcę security. To są pogromcy mitów. Teraz jeszcze jeden mit. Tylko żeby tańczył. Albo coś jeszcze ma jakieś mity? Nie wiem. O, że śpi. A że śpi, to chyba każdy wie. Dobra, ja sobie zagram na fortepianie. No, zagrałem sobie na fortepianie. Teraz pup. Wow. Dobra. Lecimy tylko, żeby ten dziadek... Jeszcze jeden mit musimy dziadka zrobić. Dobra, tutaj sobie poczekam. Może dziadek akurat się tutaj zrespi. Tam jest... Pyk! Gdzie ja wystrzeliłem? Gdzie ja to wystrzeliłem? Na górę? Na górę to nie. Ale gdzie ja to wystrzeliłem? Nie wiem, gdzie ja to wystrzeliłem totalnie. A tam jest! Tyka zegar, coś tu jest? Dorlak. Dziadek gdzieś chodzi.
Nie wiem, czy min- dwie minuty już powinny minąć. Tańczy! Tań Tańczył! Ja, widziel, ja tylko widziałem przez sekundę. No to pa, widzowie.